Witamy serdecznie bracia razem z Piotrem, który tutaj zza konsolety was również pozdrawia. Bardzo się cieszymy, że jesteście w ten piątkowy, piękny poranek, choć troszeczkę taki zimny, ale nie poniżej zera, to jest ważne, nie trzeba było dzisiaj rano skrobać szyb. Cieszę się z waszej obecności, cieszę się, że mogę dzisiaj do was parę słów powiedzieć. Na początek pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, wzywamy Ciebie na początku tego dnia, o tym poranku, naszym poranku Magis. Prosimy Cię o Twoje błogosławieństwo. Prosimy Cię, byś nas prowadził, żebyś rozpalał dzisiaj nasze serca do służby, byś rozpalał dzisiaj też nasze serca do tego, by przeżywać ten dzień w duchu postu, w duchu pokuty, w duchu złączenia z Twoją męką. Uwielbiamy Cię za to, że Ty, Jezu Chryste, oddałeś swoje życie za nas. Uwielbiamy Cię za to, że Ty jesteś tym, który przyszedł na ten świat, by nas zbawić, a to na to przyjście będziemy za chwilę już w ramach Adwentu w taki szczególny sposób oczekiwać. Uwielbiamy Cię za ten dzisiejszy czas. Dziękujemy Ci za te treści, które przed nami dzisiaj, za ten cytat. Dziękujemy Ci za, ten, za te treści dotyczące świętowania. Będziemy dzisiaj wokół tego tematu, wokół tego tematu się poruszać. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to, że jesteś. Dziękujemy Ci za to, że Ty nas prowadzisz, za to, że to Ty jesteś tym, który powołał te dzieła, w których, w których uczestniczymy. Ty je prowadzisz, Ty je umacniasz. Bądź uwielbiony. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzięki, bracia, za wspólną modlitwę. Pawle, zdrowie w porządku. Jestem na poście Daniela od dwóch tygodni, więc wszystko się wyregulowało. Dzięki. Dzisiaj, słuchajcie, cytat bardzo specyficzny. Ja powiem szczerze, że pamiętam, jak wybierałem ten cytat z jednego z artykułów Szymona Wilkowskiego na droga odważnych kropka p l i zastanawiałem się rzeczywiście, czy później kolejni bracia, którzy pracują nad Planomaxem, czy ten cytat zaakceptują, czy on się znajdzie wśród tych naszych cytatów. To taka kwestia, sami pewnie już widzicie, widzicie ten cytat i, i czytaliście go, kwestia taka dość specyficzna, może się wydawać niekoniecznie mająca takie duże znaczenie. Przeczytajmy. Warto się zastanowić, na ile to, jak jestem ubrany w kościele, oddaje moje ogólne nastawienie do Eucharystii. Czy niedzielna liturgia naprawdę, naprawdę jest dla mnie najważniejszym wydarzeniem w tygodniu?
Tak, wybierając ten cytat też i myśląc o tym, że może on się znajdzie w Planu Maxie, zastanawiałem się, jak ten ktoś, kto będzie miał wtedy poranek, ugryzie tę kwestię. <laughs> Więc, więc się okazuje, że przypada on mi, ale cieszę się z tego. To jest też dla mnie taka okazja, żeby, żeby z wami się podzielić pewną moją taką historią związaną z tym cytatem, ale o tym może za chwilę chciałbym, żebyśmy zaczęli od Słowa Bożego, bo tak też się zastanawiałem, jaki fragment Słowa Bożego może dzisiaj oddawać w ogóle ten cytat jakoś pasować do, do niego, do, do tej kwestii naszego ubioru na Eucharystii, tego jak świętujemy od tej zewnętrznej strony Eucharystię, ten moment, który jest zapowiedzią Uczty Niebieskiej. Myślę, że kto jako tako zna Ewangelię, to może się domyślać, jaki to jest, jaki to jest fragment Słowa Bożego. Przeczytajmy go z Ewangelii Świętego Mateusza z dwudziestego drugiego rozdziału. Wtedy wszedł król, aby przyjrzeć się gościom. Zobaczył kogoś, kto nie był ubrany odświętnie. Zapytał: przyjacielu, jak tutaj wszedłeś bez odświętnego stroju? On zaś milczał. Wtedy król rozkazał sługom: zwiążcie mu nogi i ręce i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, bo wielu jest zaproszonych, a mało wybranych. Kategorycznie brzmi to, co Pan Jezus tutaj mówi. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że tutaj nie chodzi tak dosłownie Panu Jezusowi o ten zewnętrzny nasz ubiór, tym bardziej ubiór na Eucharystii. Nie chodzi Panu Jezusowi o jakiś zewnętrzny nasz ubiór w Królestwie Niebieskim, ale o nasze serca, o to, czy one są wolne, czy one są złączone z Nim, czy one rzeczywiście to przyjście na ucztę, to przyjście na ucztę jest ze względu na Niego. No ale właśnie, jak zadajemy sobie te pytania, to możemy też pomyśleć, czy my na Eucharystię przychodzimy ze względu na Pana Jezusa, czy z jakiejś utartej tradycji. W moim przeżywaniu Eucharystii tak było, że, że na początku swojego życia takiego ministranckiego, kiedy mniej więcej od trzeciej klasy podstawówki byłem ministrantem, przychodziłem na Eucharystię, bo tak trzeba było, bo mm, lubiłem księdza, bo, bo było to jakieś tak, była to też taka okazja do, powiedzmy, takiego towarzyskiego przeżycia czasu z innymi ministrantami w grupie. Myśmy się tak dość dobrze trzymali jako grupa, więc tak to wyglądało i z czasem ciągle był to taki, takie przychodzenie na Eucharystię w takim, w takiej tradycyjnej formie, nie? Gdzie też strój to oddawał. Nie było takiego, takiego noszenia odświętnego stroju, dbania o ten odświętny strój, odświętny strój i nikt mi też tego jakoś nie, nie narzucał, nie, nie, nie dbał o to, żebym, żebym po, po prostu na Eucharystię przychodził odpowiednio ubrany. Tego akurat z domu rodzinnego nie wyniosłem, to fakt, że w niedzielę w jakieś większe uroczystości na to zwracaliśmy uwagę, uwagę, ale jak sobie przypomnę jakieś nawet duże uroczystości nasze katolickie, Wielkanoc czy Boże Narodzenie, gdzieś tam na rowerze jechało się do tego kościoła w jakimś swetrze, kurtce i bez jakiegoś takiego właśnie specjalnego dbania, dbania o ten strój. No, możemy się, możemy się, zobaczcie, czy powiem może, <laughs> dokończę, bo tak myślę jeszcze o tym, żeby do tego fragmentu nawiązać, ale, ale dokończę tę kwestię związaną gdzieś tam z, z moją historią. Dopiero z czasem, kiedy poznałem ludzi, właściwie w czasach studenckich, ludzi, którzy mi zwrócili uwagę na wartość tego odświętnego stroju, poznałem moją, moją przyszłą żonę przede wszystkim, ale też niektórych kapłanów, którzy zaczęli zwracać na to uwagę, jakby kapłanów, bo myślę, że nie wszyscy kapłani też jakoś mówią w ogóle o tym, nie? Ale, ale akurat miałem okazję spotkać przynajmniej jednego takiego kapłana, który po prostu na to zwracał uwagę, od czasu do czasu przypominał, że warto po prostu na Eucharystię przyjść w tym odświętnym stroju, bez specjalnego tłumaczenia, dlaczego, po co to robić właściwie, po co mi to jest potrzebne. U mojej żony usłyszałem też świadectwo, mojej przyszłej żony wtedy świadectwo, ona opowiadała o swoim dziadku, który już w sobotę wieczorem ten strój na Eucharystię miał przygotowany, ten strój wisiał, buty były wypastowane, wszystko było gotowe. To pokazuje pewną pieczołowitość taką, tego podejścia do w ogóle świętowania niedzieli, do samej Eucharystii. To rzeczywiście zwłaszcza, myślę, w te kilkadziesiąt lat temu było takie pewnie bardziej powszechne. No i z czasem rzeczywiście w moim sercu to kiełkowało, żeby, żeby jednak ten strój był coraz bardziej odświętny. No i kiedy trafiłem w ogóle już tutaj na chłopaków, <laughs> na Przymierze, na Drogę Odważnych, to tutaj właściwie, może to już zauważyliście, jeżeli jesteście na naszych Eucharystiach, no tutaj nie, tu już nie ma za bardzo dyskusji, tak bym powiedział. W sensie do tego zachęcamy was, na przykład z klubu Magis, w powiadomieniach, które dostajecie o Eucharystiach, żebyście byli, żebyście zadbali o ten odświętny strój. Natomiast w ramach wspólnoty to podzielę się może taką, taką kuchnią trochę wspólnotową. Tutaj od siebie bardzo zdecydowanie tego wymagamy po prostu, żeby to, te, ten zewnętrzny nasz obraz nas, przychodzących na Eucharystię, był jak najbardziej taki właśnie odświętny, byśmy zadbali o to, w jaki sposób się ubieramy na Eucharystię. No, wracając jeszcze na chwilę właśnie do tego fragmentu, Zobaczmy, że, że Pan Jezus tutaj zwraca uwagę mimo wszystko jednak na strój. Ja myślę, że możemy, myśląc o sobie w kontekście tego fragmentu, w takiej zupełnie podstawowej formie, nie wchodząc nawet gdzieś tam w głębie swojego serca, pomyśleć o tym właśnie, i jakby ten fragment może nam zwracać na to uwagę, jak wygląda mój strój, moja szata. To jest takie, możemy mieć wrażenie płytkie rozumienie tego fragmentu, nie? Że my zwracamy uwagę na to, jak wygląda, jak wygląda nasz, nasze ubranie się, kiedy idziemy na ten najważniejszy moment tygodnia. Tutaj jakby to jest obiektywna prawda, dla nas najważniejszym momentem tygodnia jest ta, ta niedzielna Eucharystia, nawet jeżeli sobie z tego nie zdajemy sprawy, a często na pewno nie zdajemy sobie z tego sprawy, zakładając na tę Eucharystię dżinsy, koszulkę, bluzę i, i tak dalej, nie? Jakiś strój taki, który równie dobrze możemy założyć na spacer po parku i tak dalej. Podzielcie się proszę w komentarzach, to nie padło na początku, a powinno, jak to właśnie u was wygląda, bracia, z tym strojem odświętnym. Czy o to dbacie? Czy pamiętacie o tym? Czy myślicie o tym nawet nie w niedzielę od rana, ale nawet wcześniej? Myślę, że warto o tym pomyśleć, bo ta niedzielna gonitwa poranna, ona często, często gdzieś tam nie sprzyja jeszcze temu, żeby tutaj prasować koszulę, żeby przygotować jakąś marynarkę, spodnie, buty, wypastować i tak dalej, żeby ten strój rzeczywiście dobrze wyglądał, żebyśmy się dobrze prezentowali na Eucharystii, dobrze się prezentowali przed samym Bogiem, przed którym stajemy. Podzielcie się, jak to u was wygląda. Możemy sobie zadawać pytanie, myśleć o tym, że to jest w sumie nie takie ważne. Mamy się dobrze prezentować przed Bogiem. No nasze serca się mają dobrze prezentować przed Bogiem. O tym też jest ten fragment Słowa Bożego. Niemniej jednak yy, osobiście ja bym się upierał jednak przy tym, że, yy, że i myślę, że to jest zdecydowanie takie yy, powszechne, o ile potrafimy zadbać o ten strój zewnętrzny, o tyle też potrafimy zadbać o wewnętrzne pewne uporządkowanie naszego serca. To, co jest na zewnątrz, oddaje to, co jest w naszym sercu. Ja pamiętam niejednokrotnie wizyty u swoich jakichś znajomych, nawet u znajomych księży, jak mówimy o tym takim kontekście eucharystyczno-kościelnym, gdzie widziałem na przykład, jak wygląda ich mieszkanie, ich pokój. Często to był absolutny bałagan. <laughs> I wiadomo, że to jest trochę taka męska domena często, rzeczywiście, i, i, i wiadomo, że, że czasami jakby nasze, nasze mnogość zajęć sprzyja temu bałaganowi, ale jednak ja mam tak osobiście, powiem wam, że no, mam trzy córki, mieszkanie nieduże, trzypokojowe, I to sprawia, że bałagan jest rzeczą wszechobecną i mam coś takiego w sobie, że po prostu muszę, muszę jakby te, uporządkować przestrzeń wokół siebie, zwłaszcza kiedy chcę robić coś ważnego. Muszę tę przestrzeń wokół siebie uporządkować. Jakby bez tego nie jestem w stanie, nie wiem, pracować, myśleć, modlić się, coś przygotowywać. Po prostu potrzebuję mieć to uporządkowane. No a z moimi, z moimi kochanymi pociechami to rzeczywiście jakby jest zadanie, które mam cały czas po prostu. To tutaj nie ma, nie ma szans. Dzielcie się bardzo proszę, jeżeli macie taką możliwość, widzę nadal nie ma tych komentarzy, ale, ale dzielcie się, jak to u was wygląda ze strojem na Eucharystię, czy, czy dbacie o to, czy to jest dla was w, jaki, w jakikolwiek sposób ważne. Taki może się wydawać prozaiczny temat. Do czego zmierzam? Do tego, że no właśnie, ten porządek na zewnątrz, w moim jakimś działaniu, w domu, to czym, czym się z wami dzieliłem, to jest, to jest dla mnie ważne, żeby robić później rzeczy, rzeczy istotne. No i przychodzimy na Eucharystię do Kościoła też wykonywać rzeczy istotne. Spotkać się z Bogiem i to spotkać się, zobaczcie, z tym Bogiem, który jest obecny absolutnie fizycznie z nami. Przez Eucharystię, przez chleb eucharystyczny. Jezus jest obecny. Kiedy pamiętam, jeden z kapłanów już nieżyjących tłumaczył mi, jak mogę zacząć wchodzić głębiej w adorację Najświętszego Sakramentu na przykład. Mówić po prostu jesteś, powtarzać słowo jesteś, uświadamiać sobie to, że Jezus jest obecny. On jest naprawdę z tobą w trakcie Eucharystii, z każdym z ludzi w Kościele. Nie wyobrażam sobie przyjść ubranym w jakiś niechlujny sposób. To jest ten pierwszy punkt, pierwszy taki, pierwsze takie pytanie do mnie, jak podchodzę do Eucharystii, czy jest rzeczywiście dla mnie najważniejsza w tygodniu, jak podchodzę? To właśnie ten ubiór. Pisze Paweł, nie lubię chodzić do kościoła w garniturze, ale staram się założyć ubrania ekstra, czyli koszula musi być. Tak samo pamiętam, że od zawsze w kościele zajmowałem się, zna- znajdowałem się w samym przodzie, pewnie o to chodzi. Po prostu muszę wiedzieć, co się dzieje na ołtarzu i tak przeżywać Eucharystię. Tak, no to też jest ważne. Ja też jakoś staram się szukać tych miejsc z przodu. Wcześniej pisał też Wojtek. Kiedyś miałem do tego zupełnie inny stosunek. Uważałem, że nie szata zdobi człowieka. To też prawda. I by nie oceniać nikogo po stroju na mszy. Też nie chodzi o to, żeby oceniać, tak myślę, ale waż-, ważniejsze jest serce. Jednak dopiero dzięki drodze i żonie odkrywam powoli, że jednak warto dbać o ten strój. Pomaga mi to zdać sobie sprawę z wagi Eucharystii. Jednak też są sytuacje, gdy wracamy z wycieczki.
gdzie na przykład Wojtek był dwa tygodnie na obozie studenckim duszpasterstw, wracaliśmy bezpośrednio z gór na mszę świętą i nie było możliwości. Nie, no oczywiście, to jest, to są rzeczy jakby wiadome, nie? To, to zakładamy, że mamy tą, tą możliwość, mamy spokojny, spokojnie jakby taki, taki czas, który na, na przygotowanie tego stroju, o który podkreślam, to też warto zadbać wcześniej. Warto zadbać nawet w sobotę wieczorem. To jest też taki, myślę, wyraz pewnego poświęcenia takiego sobotnio-wieczornego czasu, który często spędzamy, ja tak mam przynajmniej z moją żoną na obejrzeniu czegoś, jakiegoś programu, jakiegoś filmu. Ta sobota wieczór jest często zarezerwowana właśnie na taką rozrywkę i zwyczajnie nie chce się grzebać po szafie, nie? Ale, ale warto by było. Czasami to się udaje. Często ten strój przygotowujemy już w niedzielę rano i ja mam często takie wyrzuty sumienia, że to jest takie... No, niedziela generalnie myślę, że nie nadaje się do czegoś takiego, prawda? Dominik, Dominik napisał, ze względów praktycznych łatwiej mi zachować odświętny ubiór w miesiącach letnich, gdy temperatura spada, ukrywam bluzę pod płaszczem. Tak, no tak, nie, nie, w, zimą łatwiej ukryć bluzę pod płaszczem, nie pod kurtką, to prawda. Niemniej jednak, no, myślę, że to, to mimo wszystko założenie takiego bardziej odświętnego stroju, nawet pod kurtkę, pod płaszcz stroju, którego nie widać na zewnątrz, to nas inaczej gdzieś tam nastawia. Nie tylko myślę na Eucharystię, ale na cały ten niedzielny dzień. Ja osobiście staram się nie zdejmować tych ciuchów, jak wrócę z mszy świętej, kiedy jestem do południa na mszy świętej, tylko być w nich przez całą niedzielę. To też sprawia, że po części ta liturgia, liturgia całego dnia tak, tak się odbywa. Jakby staram się tę niedzielę rzeczywiście przeżywać też w sposób odświętny. Ten strój mi przypomina o tym, że to jest Dzień Pański. Radosław, od jakiegoś czasu staram się pilnować, żeby strój na mszę był inny, również po to, żeby pokazać dzieciom, że msza jest czymś ważnym. I to jest też bardzo, bardzo istotne, co Radek tutaj napisał. Jak jedziemy na wakacje, to zawsze też pakujemy odpowiedni strój na mszę. Nie będzie to garnitur, a jakaś lepsza koszula i spodnie. I ja osobiście garnitur zakładam na, msz, na śluby, pogrzeby, największe uroczystości w roku, jakieś odpustowe. Ale najczęściej to nie jest garnitur, to jest koszula, marynarka, ale jakby strój, o który wcześniej trzeba też zadbać, poświęcić trochę czasu. Myślę, że to też nas w jakiś sposób nastawia odpowiednio do Eucharystii, nie? Więc, więc, więc tak, to prawda. Jeśli ja nie będę w stroju odświętnym, to jak powiem mojemu synowi, żeby założył lepsze spodnie czy dżinsy zamiast spodni dresowych. No tak, pewnie. To jest, to jest przykład, nie? Zbigniew strój ma naszykowany wcześniej, e, e, a Albę zakłada na niego na Eucharystię. No tak, to już, to już, to, to, to ja tak jak miał tam wcześniej jeden z braci, że płaszczem zakrywał bluzę, to ja często albą zakrywałem bluzę właśnie. No ale kaptur z tyłu trzeba było wyjąć, wszystko było wiadomo. Ale to też tak było, że jakby wszyscy jako ministranci tak mieliśmy, że te kaptury z tyłu tam sterczały. I to, to jakaś taka tradycja była.
Każdy w tych bluzach przychodził. No ale z czasem tak, z czasem to się zupełnie inaczej na szczęście poprzestawiało. Też dzięki braciom, dzięki wspólnocie. Ja myślę, że to dla mnie osobiście było takie najbardziej mobilizujące. Bracia, dziękuję wam za, za obfite dzielenie się. Na początku tych komentarzy trochę było niedużo, ale, ale, ale cieszę się, że dzisiaj jesteście bardzo tak aktywnie. Na Vimeo akurat, na, na Facebooku nie mamy komentarzy, ale, ale zbliżamy się do końca. Dziękuję wam bardzo za, za zmierzenie się z tym tematem, teoretycznie prozaicznym, ale myślę, że takim, który pokazuje naszą głębię podejścia do Eucharystii, który jakoś sygnalizuje ten pierwszy taki, pierwszy taki etap tego, jak my podchodzimy do Eucharystii, a czasami u niektórych nie, jakby tego nie możemy wykluczyć, może być taką raczej też kropką nad i tego, że do Eucharystii mam dobre podejście, że jestem na Eucharystii skupiony, że rzeczywiście słucham Pana Jezusa w tym czasie i, i chcę przylgnąć do Niego, w, w, będąc przy Nim obecnym, nie? A, a jednak ten strój ciągle gdzieś tam pałęta się jako coś takiego niedopracowanego w tym spotkaniu i warto by było o to też zadbać, żeby postawić pewną kropkę nad i na tym spotkaniu. Nie? To też musimy oczywiście patrzeć na te kwestie szeroko i nie kategoryzować, że jeżeli ktoś nie ma tego odświętnego stroju, to na pewno źle przeżywa Eucharystię. Natomiast bez wątpienia myślę, że w większości nas mężczyzn, u większości nas mężczyzn ten strój wyraża to, czy Eucharystia rzeczywiście jest tym najważniejszym naszym punktem w tygodniu. Bracia, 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 dziękuję wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. No i to już wcześniej bracia chyba ogłaszali, Piotr z, z Piotrem w środę na poranku z rozwojem fizycznym ogłaszali i zasygnalizowali tak nieśmiało, że dzisiaj, dzisiaj będzie, czy generalnie, że ten tydzień jest takim tygodniem ostatnim poranków w takiej formie. W przyszłym tygodniu będzie inaczej. Zobaczymy, czy lepiej. Na pewno będzie inaczej. Grudzień, czas Adwentu będzie dla nas też czasem trochę innego przeżywania naszych poranków Magis. Na pewno widzimy się w poniedziałek o szóstej, o szóstej trzydzieści również, Piotrze, bo ja nie pamiętam, szczerze mówiąc, ale chyba też. O szóstej trzydzieści, tak, bo nie było nic ogłaszane, że ta godzina będzie zmieniana, więc, więc, więc tak, szósta trzydzieści w poniedziałek. Na pewno jeszcze na poranku Magis się zobaczymy, czy z tej, czy z tamtej strony. Także bądźcie, poniedziałek szósta trzydzieści z rozwojem osobowym jeszcze się spotykamy, natomiast z rozwojem fizycznym, duchowym to już nie będą takie same poranki. Zapraszam Was, bracia. Dzięki. Dobrego dnia, dobrego postu też dzisiaj. Trzymajcie się z Bogiem.
Nazywam się Robert Friedrich, w branży muzycznej mówią na mnie Lica. Dzisiaj tutaj zwracam się do Was jako mąż, ojciec i dziadek, jako muzyk trochę też. Chcę Was zaprosić na niezwykłą konferencję online Powołani do Przywództwa, która odbędzie się dwunastego grudnia. Przy okazji powiem, że dzień później mam rocznicę ślubu, także pamiętajcie też o mnie. Oglądajcie nas, to będzie bardzo ciekawe spotkanie odnośnie autorytetów. Czy można żyć w tym świecie współczesnym bez autorytetów? Kto jest dla mnie autorytetem? Kto jest dla ciebie autorytetem? Zapraszam.